To się działo tak, że tak powiem, stopniowo, lawinowo. Myśmy byli w tym czasie akurat na wakacjach z żoną. Dzieci gdzieś tam były na jakimś spływie kajakowym, nasze dzieci były, a myśmy we dwójkę z żoną byli w Serpelicach. To było na Mazurach gdzieś tam. I tam to była głucha wiocha, także dochodziły wiadomości z opóźnieniem. Dowiedzieliśmy się tam nagle, że są jakieś w Polsce dziwne strajki. Słowo strajk do tej pory w ogóle w PRL-u nie występowało, nie istniało takie słowo. Nagle strajk, dowiadujemy się, że był strajk jakiś na Wybrzeżu. A tu w Warszawie tramwajarze, a tu w Lublinie znowu coś, a tu w Radomiu jakieś strajki, a tu w Ursusie coś tam przyspawali do szyn. Pracownicy Ursusu przyspawali wagony do szyn, prawda? Co się dzieje? A tu w tym czasie nasze dzieci na spływie, jeszcze burze są i ulewy i pewno jakiś straszny przybór wody, więc żeśmy się denerwowali. To był akurat sierpień, to były ostatnie dni, nie, nie ostatnie, to był początek sierpnia. Początek sierpnia 80 roku. No, okazało się, nasze dzieci wróciły bezpiecznie do domu, ale w telewizji się okazało, że coś się w Polsce dzieje, prawda? Jakieś strajki, jakaś solidarność, jakieś na Wybrzeżu, jakieś zakładają tutaj jakieś MKZ-y, Międzyzakładowy Komitet Strajkowy, MKS, tak, MKS. No, więc coś się dzieje. Potem dowiadujemy się, że zbliża się koniec sierpnia i my się dowiadujemy z telewizji, że jest podpisane porozumienie, że jest 21 postulatów, wśród których postulatem było wypuścić na wolność tych zamkniętych za przekonania, przywrócić do pracy Annę Walentynowicz i Lecha Wałęsę, przywrócić nadawanie w radiu mszy, co było robione przed wojną, prawda? Była regularnie msza święta w radiu transmitowana i nawet po wojnie przez krótki okres czasu, już w PRL-u nawet potem. I potem zaniechali tego. No więc takie postulaty były, prawda? Potem postulat najważniejszy, związki zawodowe niezależne od dyrekcji pozwolić utworzyć, prawda? Więc to była rewolucja, to było coś takiego, z czym właśnie ja się spotkałem we Francji. To było to nagle jakaś wolność, jakiś powiew czegoś nowego.